Co to za święto dzisiaj mamy? Gdyby zapytać o to Polaków, to podejrzewam, że w starszym pokoleniu jeszcze tam ktoś by coś wiedział, ale w młodym to może wiedzieli, no jakieś katolickie święto, jakieś maryjne, ale o co chodzi? No tacy troszkę starszej daty katolicy wyrecytowaliby poprawnie, że piętnastego sierpnia jest wielkim katolickim świętem w niebo wzięcia Najświętszej Maryi Panny. Już abstrahując od tego, że biblijna Maria nie była żadną panną, tylko mężatką i miała kilkoro dzieci po tym, jak urodziła Jezusa, to wróćmy do tego głównego pytania o tak zwane w niebo wzięcie. Jeśli to jest katolickie święto i to do tego wielkie, myśli katolik, no toż na pewno w Biblii jest bardzo dużo o tym w niebo wzięciu Marii. No to otwórzmy, na pewno będzie coś w Ewangeliach. No przeglądamy Mateusz, Marek, Łukasz, Jan. Nihuhu, nie ma. A nie, no bo to w dziejach apostolskich dopiero, bo przecież Maria przeżyła Jezusa. Noż to zaczynamy czytać dzieje apostolskie. No, zbliżamy się do końca. No, może już by coś było. No nic, ostatni rozdział, nie ma nic. Może w listach, może w Apokalipsie. Nie, no nigdzie w Biblii nie ma o niebowzięciu Marii. Hmm. Pomyśli ktoś, no ale to może to tak w tradycji było, no od samego początku. No i tu ząg. Drogi katoliku, wiesz, że kiedy żył twój ojciec, a na pewno dziadek, to jeszcze tego dogmatu nie było w Kościele katolickim. Tak, został on bardzo niedawno, w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym uchwalony w Watykanie przez papieża ogłoszony. Może więc ktoś robi cię w konia z tym świętem, a może i z całym Kościołem rzymskokatolickim. Warto myśleć.